Dziś w naszym programie. W nowotarskim magistracie odbyła się konferencja prasowa z udziałem władz miasta. Głównym tematem rozmów było podsumowanie 2024 roku oraz plany na 2025 rok. Władze miasta, radni, parlamentarzyści z Podhala oraz dyrektorzy miejskich jednostek spotkali się na noworocznym spotkaniu burmistrza Nowego Targu, aby złożyć życzenia i omówić plany na 2025 rok.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na konferencji pana burmistrza miasta Nowy Targ Grzegorza Watychy. Wśród uczestników konferencji jest także pani radna Katarzyna Wójcik, reprezentująca klub Nasze Miasto. Witam na konferencji, której głównym założeniem jest podsumowanie ubiegłego roku oraz przedstawienie planów na bieżący rok i przyszły rok.
Staramy się wychodzić też jakby z taką otwartą ręką i jeżeli są propozycje ze strony radnych, czy to do inwestycji, wyboru, czy do zmian w budżecie, no żeby tu jednak ten kompromis osiągać i iść do przodu, a nie tkwić w jakichś takich sporach i przedłużających się dysputach. Liczę też na to, że też dojdzie do jakiejś takiej koncentracji na problemach i rozstrzyganiu w głosowaniach, ale żeby to po prostu nie trwało w nieskończoność. Rozumiem, że Rada jest dociekliwa, ale też pewne jakby jakieś granice czasowe chcę, żeby były, no i żeby też każdy jednak ten wypoczynek wieczorny, nocny miał zapewniony, bo rzeczywiście mocno nam się to dało we znaki. Jeżeli chodzi o ubiegły rok, to chciałbym przede wszystkim tutaj odnotować bardzo ważne, przełomowe wręcz inwestycje, o których głośno mówiłem też jakby w trakcie kampanii wyborczej, czyli kwestię podłączenia miasta do geotermii i w tym momencie jesteśmy już, można powiedzieć, mocno zaangażowani, bo pozyskaliśmy w ubiegłym roku 30 milionów złotych na budowę magistrali geotermalnej, przeprowadziliśmy postępowanie przetargowe. Remont ulicy Podtatrzańskiej, który został wykonany w ubiegłym roku, też to była inwestycja z dojazdem do chatki. To też jest inwestycja, która bardzo, wydaje mi się, że Pomogła temu dla tego rejonu miasta, czyli dla rejonu osiedli wielorodzinnych, ulica Podtatrzańska, typowo ulica osiedlowa, tak samo parking na osiedlu Sikorskiego, też dla mieszkańców tego wyremontowany i remont drogi na placu Ewry, czyli przed blokiem Podhalańska 8 do przed pawilonami handlowymi. No i teraz jeszcze mamy tutaj w zanadrzu kontynuację, bo przełożyliśmy to zadanie na kolejny rok, czyli remont z drugiej strony, można powiedzieć, placu Ewry, tego fragmentu ulicy Podhalańskiej. Także zostało wykonane tutaj wyniesione skrzyżowanie, to też w ramach pozyskanej dotacji z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na ulicy Krzywej i Długiej. Łącznie w 2024 roku pozyskaliśmy prawie 50 milionów środków zewnętrznych, to jest na te największe inwestycje. Część z tych środków wpłynęła już na konto urzędu, część będzie przekazywana jakby w ramach rozliczania dotacji. Natomiast ten efekt pozyskiwania środków tej oszczędności był taki, że pod koniec roku z zaplanowanego kredytu, który był w projekcie, był w budżecie, przepraszam, nie w projekcie, ale w budżecie 2024 roku oszacowany na 15 milionów. W grudniu szacowaliśmy już, że może skończy się, że weźmiemy tylko 8 milionów, ale ostatecznie dzięki temu, że spłynęły nam te dotacje jeszcze w końcówce roku, pozwoliło nam to zbilansować działalność, także miasto nie zaciągnęło kredytu planowanego w ogóle.
Głos mieszkańców, który napływa do nas też czy do radnych i do urzędu, jest taki, że mieszkańcy bardzo, bardzo są chętni do tego, aby taka wieża na Łapsowej Polanie powstała.
Dofinansowanie, które będziemy mieli z zewnątrz, opiewa na ponad 85%. Więc tak naprawdę bez kosztów dużych własnych jesteśmy w stanie zrobić coś, co zostanie dla nas i będzie służyło tak naprawdę i mieszkańcom, i turystom, więc tutaj będą tak czy tak trwały rozmowy między nami radnymi, aby jednak podać argumentację, dlaczego nie są za, czy tylko parkingi, kwestia parkingu, bo ja mówię, jeżeli się dyskutuje, to każdy problem jest do rozwiązania, tak? Są prywatni ludzie, którzy mają tereny, którzy mogliby zagospodarować swoje tereny tam na parkingi i również mieć z tego jakiś swój dochód.
To już coroczna tradycja. W noworocznym spotkaniu burmistrza Nowego Targu w Miejskim Centrum Kultury wzięli udział przedstawiciele lokalnych władz, radni, dyrektorzy miejskich jednostek oraz parlamentarzyści reprezentujący Podhale. Burmistrz Nowego Targu Grzegorz Watycha podczas swojego wystąpienia podziękował mieszkańcom miasta za ponowne wybranie go na stanowisko burmistrza.
Czuję się tym wyborem doceniony przez mieszkańców i doceniony zwłaszcza za pracę, którą traktuję jako służbę na rzecz Nowego Targu i jego mieszkańców.
Służbę tę jak najlepiej potrafię wraz z całym zespołem pracowników, współpracowników z urzędu, z naszych jednostek miejskich, ale też i spółek, innych organizacji, współpracujących partnerów. Staramy się realizować systematycznie, ażeby w naszym mieście stale poprawiać jakość życia.
Nie zabrakło również podsumowania ubiegłorocznych inwestycji.
Wśród największych sukcesów, którymi się najbardziej tutaj cieszę, chciałbym podkreślić dalszy rozwój projektów ogólnie rzecz ujmując geotermalnych, które nie tylko zapewniają czy zapewnią ekologiczne źródło energii, ale także zwiększą naszą niezależność energetyczną, no i oczywiście przyczynią się do ochrony środowiska. Nie byłoby tego bez odważnych decyzji i odpowiedzialnej współpracy z sąsiednim samorządem na rzecz właśnie rozwoju geotermii, czyli z wójtem gminy Szaflary. Trzeba także odnotować zakończony pod koniec roku największą inwestycję drogową w naszym regionie, jakim była budowa nowej drogi krajowej nr 47, czyli popularnej Zakopianki. Słowa podziękowania za ten cieszący wszystkich kierowców efekt końcowy tej inwestycji pragnę przekazać na ręce obecnych tutaj parlamentarzystów, którzy dbali o to, ażeby środki wśród wielu zadań, wśród wielu potrzeb, jakie są w naszym kraju, trafiły także na Podhale i ta inwestycja, o której mówiło się od bardzo dawna, na naszych oczach w minionym roku się sfinalizowała. Oczekuję także, że takie inwestycje, duże inwestycje państwowe realizowane przez drogi krajowe czy przez drogi wojewódzkie będą na terenie naszego miasta i Podhala, czy to też powiatów nowotarskiego, tatrzańskiego nadal realizowane. Chciałbym życzyć wszystkim Państwu przede wszystkim zdrowia, szczęścia, a także pomyślności i na koniec tego roku, jak spotkamy się znowu, satysfakcji z tego, co udało się osiągnąć, a co przyprawia nas o radość i dumę.
Głos zabrali również podhalańscy parlamentarzyści z Prawa i Sprawiedliwości.
Gratuluję wszystkim Państwu, bo nie było wcześniej sposobności w takim gronie się spotkać, tego, że społeczność lokalna obdarzyła Was zaufaniem i możecie służyć społeczności stolicy Podhala. To jest służba publiczna, to nie jest rzecz łatwa. Każdy, kto się z nią mierzy, doskonale wie, że są blaski, że są cienie, że trzeba się zmagać z trudnościami.
Jesteśmy w okresie świąteczno-noworocznym, więc pozwólcie, że nawiążę do ostatniego święta, jakie przeżywaliśmy, a mianowicie do święta Trzech Króli.
Trzej królowie do Betlejem trafili dzięki betlejemskiej gwiaździe. Każdy z nas podobno na nieboskłonie swoją gwiazdę ma. I życzę Państwu, aby ta gwiazda każdego z Was przeprowadziła Państwa przez ten 25 rok, zarówno w życiu osobistym, w życiu rodzinnym, w życiu społecznym i w życiu zawodowym.
Tradycyjnie toast wzniósł przewodniczący Rady Miasta Jan Sięka, który zastąpił w tej roli swojego poprzednika Grzegorza Luberdę.
Chciałem życzyć Państwu, abyście oprócz spełniania się na ścieżkach kariery, na ścieżkach zawodowych, na ścieżkach samorządowych i państwowych, w różnych aktywnościach, spełniali się też w rodzinie, w małżeństwie, w wychowywaniu dzieci. Bo te wszystkie aktywności, które prowadzimy, to wszystko, co robimy w swoim życiu, myślę, że dla większości z Państwa, mam nadzieję dla wszystkich, jest podyktowane tym, że troszczycie się, kochacie swoje rodziny, swoje dzieci. Bo to jest podstawa wszystkiego. Bez rodziny, bez dzieci nie byłoby nas tutaj i nie mielibyśmy po co się spotykać i pracować na rzecz państwa, całego, na rzecz naszej lokalnej wspólnoty. I chcę Państwu życzyć i sobie również, oprócz takich zwykłych życzeń, zdrowia, siły, mądrości, abyście Państwo nigdy nie zapomnieli, po co to wszystko robimy i w jakim kierunku to nas wszystkich powinno prowadzić. Wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności, dobrego nowego roku, dobrego nowego targu. Szczęść Boże.
Ponadto w naszym programie. Ponad 100 narciarzy, w tym dzieci i dorośli, stanęło na starcie pierwszych otwartych zawodów w narciarstwie biegowym o Puchar Związku Podhalan w Klikuszowej. W miejskiej hali Gorce odbył się 10. rodzinny turniej tenisa stołowego imienia Jana Klaga. Miejski chór Gorce wraz z zespołem New Market Jazz Band oraz żeńskim kwartetem wokalnego Ars Musica kolędowali na scenie Miejskiego Centrum Kultury.
Bieg narciarski Centrum Narciarstwa Biegowego Gorce Klikuszova. Pierwszy puchar w narciarstwie biegowym o Puchar Związku Podhalan. Ponad 80 uczestników. Piękne nagrody dedykowane, rzeźbione medale, ogromny puchar dla zwycięskiego oddziału Związku Podhalan. Punkty się liczą, świetna atmosfera, w końcu zima dotarła, <clears throat> bo wiemy, jak to było z tą zimą. No cóż, pokazujemy, jaka była historia narciarstwa, tak? I dzięki temu wszystkiemu, dzięki tym strojom, tym starym nartom drewnianym, my teraz możemy biegać na centrum, na tych nowoczesnych nartach. No, historia nas i tradycja kształtuje i to jest piękne. Bardzo się cieszę, że mimo tak trudnej pogody jest tylu zawodników, tyle dzieci, którzy wspólnie z nami, z rodzinami aktywnie spędzają tą niedzielę. Mamy nadzieję, że to już będzie tradycja i co roku w coraz większym gronie będziemy się tutaj spotykać. No jak widać, przepiękne, barwne stroje, dzwonki, kibice, świetna atmosfera. Myślę, że teraz będzie już tylko ta impreza rosła.
I przyklaskajcie im, ôstatnie panie pognali na mety. Ôstatnie w kolejności, nie? Ôstatnie w pasie.
Tradycyjnie od 10 lat spotykamy się na hali sportowej Gorce 6 stycznia na rodzinnym turnieju tenisa stołowego imieniem Jana Klaga. Spotykamy się już dziesiąty raz. Duetów z roku na rok przybywa. W tym roku rekordowa ilość duetów, 43 duety. Są to duety, które przyjechały do nas no, niemalże z całej Polski. Mamy drużyny z Mielca, mamy drużyny z Poznania, no i oczywiście okolice całego Podhala. Główny zamysł turnieju rodzinnego polega na tym, że grają duety. Są to duety, w których występują osoba pełnoletnia z osobą niepełnoletnią. Występują mamy z dziećmi, ojcowie z dziećmi, dziadki z wnukami, ciocie z bratankami, z siostrzeńcami. Taki jest ogólny zamysł, żeby było to spotkanie jak najbardziej rodzinne i jak najbardziej Jak najbardziej wesołe, spędzone w miłej, przyjemnej atmosferze. Wszystko to dzięki uprzejmości naszych sponsorów, których mamy naprawdę bardzo dużo i tutaj biorąc pod uwagę to, że występujemy już 10. raz, nigdy o nic nikogo nie musimy prosić. Każdy jest chętny do tego, żeby wspomóc nasz turniej. Nagrody są naprawdę szalenie atrakcyjne, także wszystkim sponsorom bardzo serdecznie dziękuję za pomoc przy organizacji tego przedsięwzięcia. Dziękuję bardzo.
Hej, grajcie, śpiewajcie mu, dzieciątku małemu.
Witamy wszystkich zebranych z wielką radością oczywiście na 23. koncercie kolęd.
Niebieską dziecinę ze mną witajcie. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Pospieszę z wytłumaczeniem, dlaczego 23. Chór istnieje 72 lata, ale dawniej oczywiście w innych realiach politycznych śpiewaliśmy tylko i wyłącznie w kościołach takie rzeczy jak kolędy. Natomiast od 23 lat możemy sobie pozwolić, no może i wcześniej, ale dopiero wtedy pomyśleliśmy, żeby śpiewać kolędy dla większości miasta właśnie w Domu Kultury. I stąd 23 koncert kolęd.
Narodził się Jezus Chrystus, bądźmy weseli. Chwałę Mu na wysokości nucą anieli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Zaśpiewają, na gęśliczkach ci zagrają. Lecą nutki Owieczki dolinami, dolinami.
Witam Państwa na Targowicy. Ze względu tego, że zbliżają się ferie, pragnę zaproponować moje narty, które są w dobrym stanie, są sprowadzone z Austrii. Buty narciarskie dobiorę na miejscu, każdy rozmiar oraz kaski oraz kijki narciarskie. Tak samo sprzęt biegowy typu, wszystko sprowadzone z Austrii w dobrym, czystym stanie. Wybór jest duży, każdy może dopasować wszystko dla siebie. Jestem tutaj w każdy czwartek i w każdą sobotę od godziny 8 do godziny 12. Zapraszam.